Witam serdecznie, kochani. Właśnie skończyliśmy ligę weekendową. Było obiecująco, skończyło się troszeczkę mniej, ale żeby się dowiedzieć, może najlepiej to zobaczyć po prostu. A, mam kilka urywek fajnych. To będzie na pewno ciekawie. Cóż, takie jest życie, problemy małe techniczne były. Nic się nie zrobi. Zapraszam do oglądania. Tak sobie gram poza nagrywkami i proszę spojrzeć, jak tu wszystko pięknie, w ogóle nic się nie tnie. Obraz jest przecudowny. W ogóle się nie przywiesiło i tak nie stoimy już trzecią minutę gry, a widać, jak ten czas leci. Także pozdro gierka. 6-3, więc bilans jest bardzo przyzwoity, ale dobra, zagrajmy. I później ukończymy to wyzwanie Centurionów. Nie Centurionów, to Ballon d'Or. Brawo Howard, bo ja nie wiem, co tu się za bardzo zaczyna. Gdzie ja mam zawodników? Saliba, nie możesz przegrać. A ty, Rutter... Nie powiedzieć, wyskocz chociaż. No nie wyskocz. To nie jego zadanie. Walker. Halo! Mhm, już nie mam zawodników na pozycjach. No oczywiście, brawo panowie. Obojętność wasza jest nie do opisania. Osa. Mhm. Może... Aha, aha. Tu nie ma nikogo. Okej. Okay. Swanson! <laughs> Tak, tak. To zdecydowanie my. Mhm. Nie pomylisz, nie ma szans, nie pomylisz. Jezus, to nie było w ogóle tu podanie. Aha, na klatkę ona to przyjmowała, zamiast uderzać, bo nacisnąłem 7 razy kółko, to po co, nie? Lepiej... Jamal! Aha. Jezus, ja chcę się nawrócić, nie ma... Nie no, przestań, kurwa, no co to jest za mecz? Aha, odbiór! <laughs> Przebiegł se obok niego, ty! No kurwa mać! No nie, no będzie trzeba wyjść. Wygra główkę. Oczywiście. Nie no, to ustawienia są potrzebne zmiany, no gol. Dobra, wychodzimy. Nie ma sensu to nawet dłużej ciągnąć. Ja nie chcę oglądać tego Mbappé z przodu, bo po co? No oczywiście jest Żółwik. Rutter! Brawo! Wow, myślałem, że szczerze bardzo to zlami. Nie zlamił.
Nie, to nie doleci. Ja pierdolę. A naprawdę to chyba tam z trzy kreski były tego lobku. No nie, Swanson, kurwa, no w takich momentach ona przewidzi, że tam nikogo nie ma i stoi jak słup wryty, no. Pięknie, pięknie, no tak. Po prostu przebieg, o Boże święty. Oczywiście, że broni. No obraz się tak tnie, że... <laughs> Zobacz, no nie ma tu przejęcia w ogóle nic. Ja pierdolę, nie? Router, kurwa! Ja, ej, specjalnie zwolniłem, żeby zajebał lufę, nie? I chuj, jaki śmieć. Serio? Mhm. Fajnie. Router! Swanson? Brawo, wow. Ledwo to wleciało. Piłka leciała, to to się cięło normalnie, nie? Ojeju, jeju. Nawet nie biegnie, zo. Konaty, ja pierdolę. Nie no, weź. Aha. Pan Mati. Ja nie wiem, gdzie ja mam zawodników swoich. Dobra, dobra, dobra. Nie no, nie idzie grać. Ten obraz mi tak się lami, że to jest dramat. No kurwa, dlaczego? No teraz wszystko w lidze weekendowej mi takie rzeczy, no. No to jest moje Bonmati. Boże. Że ona nie istnieje w ogóle. Tak jak chyba każdy mój zawodnik, którym ja chcę. Ty, to był strzał. A ona to przyjmuje na kopyto. Aha. Nie strzeli. Nie strzeli. Ja pierdolę, jest. Nie, no widziałem to. No, obraz się tak tnie, że... Nieporozumienie. O. Salibą wpierdalasz się, odbierać mu piłkę. Mhm. Danie. Howard. No wrac. Podać piłkę. Kurwa, nie. Ćwiczysz za player Loki, dobra. Gra nie wspiera nas w żaden sposób, no jest tragedia. Graliśmy, no dopóki zawodnicy się jeszcze jakoś starali zachować. No Malenem ja wybiegam sam na sami, ja nie wiem po prostu.
Fajne. No niestety, no co? Nie osiągniemy nic więcej, bo tutaj teraz te spotkania jak wyglądają, to są potworne. Ukończmy to już, tą sobie ligę weekendową. Jaki to będzie bilans, taki będzie. Nie możemy tu niestety na równi przysiąść do walki. Trudno. Mierzymy się ze swoimi demonami. Nie możemy podać piłki. Na obraz makabra. Po co ja tą aktualizację robiłem tego OBS-a, no? Po co? Obraz tak skacze, że się odechciewa naprawdę wszystkiego. No nie. Nie odbierzesz. O. Okej. Po prostu sobie przebieg. Saliba. Okej. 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 Vini. O, i o jego odbiór. Brawo, Swanson. Yamal. No oczywiście. Mogę się zmienić na zawodnika? Już. Morgan! Nie no, przestań. Może PowerShot to był potrzebny. Czemu Swanson wykonuje stałe fragmenty gry? Oto jest pytanie dosyć intensywne i istotne, tak sądzę. Nikt tam nawet nie zbiega. Lamine Yamal. Aha. Morgan! Brawo! Brawo, Bonmati. I o to chodzi. 3-1. O, już mi tu <laughs> palec się smykał z analogu po prostu, jak tak nią szedłem. Witam serdecznie, serwus. Ja w takiej sprawie, że po prostu mam problemy, nie mogę wyciąć materiału z ligi weekendowej. Zaistniała taka sytuacja, że nie się wszystko. Dźwięk jest, a nie ma obrazu. Nie wiem dlaczego. Miałem wczoraj aktualizację wszystkiego, może to jest spowodowane tym, bo inne materiały poprzednie działają. Teraz pozmieniałem wszystko i mam nadzieję, że będzie dobrze. Przesłałem też to nagranie, żeby coś sprawdzić, ale jeśli się okaże, że wczorajsze nagranie nie nadaje się do wycinki, to niestety nie będzie materiału z ligi weekendowej. Jest tam kawałek, skończyliśmy bilansem 8-7. No, mogło być lepiej, było 5-1 <laughs> w pewnym czasie, ale a też ta aktualizacja mi spowodowała, że gra się cięła bardzo nie, płynnie, nic nie chodziło. Znaczy płynnie, no tu nigdy nie chodzi jakoś mocno płynnie, ale to ogólnie były przycinki. Także no, przepraszam za niedogodności. Chyba nic na to już nie poradzę. Możemy otworzyć tu paczuszki, jakie są i ewentualnie zagrać mecza.
I to by było tyle. Nie wiem, czym to jest spowodowane, dlaczego to tak się stało. Coś tam musiały w ustawieniach po prostu być coś nie tak, jak ta aktualizacja się stała. Jedyne moje wytłumaczenie to jest właśnie oto takie. Nie wiem, zobaczymy. A więc co, otwórzmy te paczuszki, jakie są i lecimy dalej. No też chcę zobaczyć. Mam nadzieję, że to nic poważnego, tylko no ten jeden materiał, jakby to był błąd faktycznie przez ten materiał, nie wiem, że tam w jakimś innym formacie może zapisane albo coś i nie idzie w ogóle, to się wszystko tnie, wrzucę inny filmik i chodzi wszystko płynnie, nie? Nie mogę podglądu, jak tak przesuwasz sobie kursorem, przykładowo masz półtora godziny materiału, z tego robisz 20 minut, to sobie przesuwasz kursorem, żeby najistotniejsze momenty gdzieś tam wyhaczyć. A tutaj niestety walkout był, o kurde. I Ederson, ha, nice. I no tutaj nie idzie niestety. Nie wiem dlaczego. No zobaczymy. No już cały dzień dzisiaj to tak właśnie walczę już. Jest teraz, jak to nagrywam, godzina 13, ale dokładnie walczę od godziny 10. No to już powinno to się wyjaśnić, tak sądzę, przez ten czas. Myślałem, że na początku ta aplikacja, czy no, ten program do montowania coś tu szwankuje, ale no wychodzi na to, że chyba jednak nie. Przepraszam bardzo, jeśli ten, ale no, są pewne rzeczy, na które nie mamy najnormalniej wpływu i to jest chyba jedna z nich. Dobra, wszystkich tutaj do wystawienia i trudno, no 8-7 skończony. Nie chcę mówić, bo ostatni mecz był o 9 winów, a tam jest paczka z bohaterem i bardzo mi zależało, żeby zwyciężyć. Było 2-2, chyba nie, 2-1 w 80 minucie. Dla mnie, czy dla nas, jeśli to oczywiście oglądacie. I no cóż, wydarzyły się tragiczne rzeczy. Chyba skończyło się 4-2. Bardzo złe rzeczy się wydarzyły. Ale tutaj przerywnik przed opowieściami. 5 razy 82. Mam nadzieję, że tutaj coś sensownego nam wpadnie. Może walkout. Jest walkout, okej. Okay. Oj, bramkarz znowu. I Sommer. Okej. Może podwójny? Coś? No nie, ale podarek jest fajny. A El Nesyri, on jest ogólnie w Fenerbahce i on ma 8-3 od kiedy? On miał 8-2 i był w Sewilli. Czy to poprzednia gra? Nie wiem właśnie. Jeszcze podgląd otwórzmy. Również nas nie skusi do tego, żeby to wziąć, ale Pellegrini to i tak jest sympatycznie. Teraz mam nadzieję, że jeszcze wracając do ustawień, poradniki jakieś, najlepsze ustawienia i jak to zrobić, żeby to był ten... I grałem Squad Battles, żeby zrobić ten Terniej, to powiem, że jest różnica. Jest, nie tnie się aż tak. Znaczy nie tnie się, nie cięło się na Squad Battles, wtedy mi się cięło na Squad Battles. Także no, mam nadzieję, że Będzie git. No, a jeszcze wracając do tego spotkania ostatniego, no nie wiem, co tam się wydarzyło. Zmieniłem ustawienie, no nagle tragedia totalna. No cięcie cięciem, ale nie wiem, jedno podanie gościu z 20 metra swojej defensywy, ze swojej połowy podaje i wychodzi na trzech obrońców, a reszta nie wiadomo gdzie jest moich zawodników. No i zawodnicy również, ta trójka obrońców była niezbyt blisko siebie, także tam spokojnie Mbappé, jak to w większości spotkań dał się we znaki. No, bez nerwów to nie było rzucanie żadnym sprzętem, nic. Zrozumienie, po prostu mechanizm gry. Może też <laughs> nie chcę, żebym miał 9 winów. Szkoda, bo fajnie, 5-1 było obiecująco. W jednym momencie to akurat udało mi się to wyciąć. A właśnie, no, bo to było <laughs> faktycznie, bo ja robiłem streama wczoraj, ze streama to było wycinane i były dwa momenty ze streama i ten pierwszy materiał się wycinało, a drugiego się nie wycinało ze względu na to, zmieniałem w ustawieniach, bo mówię, no nie idzie grać. I to może dlatego. Ale trafiliśmy jeszcze, tylko to nie za ligę weekendową. Za ligę weekendową na pewno nie. Trafiliśmy Salaha. Chyba za jakieś wyzwanie, które zrobiłem. Też fajny traf. Jeśli odejdzie już Lamine Yamal od nas ze zespołu, wejdzie na skrzydełko, myślę. To Van Dijk wtedy by mógł wejść. Za Konate może. Konate, chociaż Konate kilka meczów miał dobrych tam przeciwko Mbappé. Kasował go, ale no nie wiem. Zobaczymy. W sumie pozwólcie, to może bez gry to będzie tylko takie streszczenie tego, jak to wyglądało. Reszta będzie jutro. No przykro mi, no nie jestem w stanie pewnych rzeczy przeskoczyć. Mam nadzieję, że chociaż to będzie. Także dziękuję za oglądanie. Oczywiście zapraszam do kolejnych materiałów. Mam nadzieję, że już bez komplikacji. Staram się być coraz lepszy, żeby no ogólnie filmiki jakościowo, żeby były coraz lepsze, żeby wam się przyjemnie oglądało, żeby też lepiej może grać, ale to wszystko stopniowo, <laughs> na wszystko przyjdzie czas. Także życzę udanego dzionka. Jutro święto, także wesołych świąt. I na razie, hej. O, także jeszcze tylko do dogrania do tego wszystkiego wyjaśnienia. <clears throat> Przepraszam. Jest takie, że tak, to były spowodowane chyba problemy tamtym materiałem, ponieważ ten wszystko płynnie chodzi. Także też dogram to.
Że problemy były, są z tamtym materiałem, raczej nic nie zrobię, ale mam jeden wycinek, w którym to przed tą aktualizacją jeszcze sobie grałem poza streamem i tam jest moment, w sumie ten jeden ciekawszy pokazałem, jak lag był z autu i mnie wyrzuciło z gry. I porażka oczywiście się wydarzyła, ale okej, jakiś Terminator 200 IQ. Spoko. I to było przy wyniku chyba 5-1 mecz. 2-2 chyba wynik bodajże i <sighs> nie wiem, tam 30 minuta, to bardzo tu ofensywnie to szło. I cóż, no taki błąd i zrobiło się 5-2, później 5-3, chyba było 5-4 nawet. Nie, 6-3 było. Nie, 6-3 jednak. No także ale tu też w kluczowym momencie Malenem koniec końców wygrałem to spotkanie. Jeszcze pokażę ten materiał właśnie. <laughs> Kolejny urywek, którego nie mogę pominąć. Przegrywam tu w tym spotkaniu 1-2. Nie, przepraszam, 2-2, bo z rzutu wolnego strzeliłem piękną brameczkę Jamalem. Proszę, przesunął się, idę Malenem i on nie trafia tego w bramkę. No nie, no to jest troszeczkę dla mnie, no przesada, nie? No bo, no kurwa, <laughs> powinno wejść, no nie oszukujmy się, ale pochwalę się, no koniec finalnie wygrałem, bo tu o Aitana Bonmati właśnie w taki sposób i przeciwnik chyba się załamał i sobie wyszedł. W 89 minucie tak strzeliłem, a tu w 85 rzut wolny Laminem Yamalem. No i tu jest rzut wolny. No pięknie tu przymierzył w okienko normalnie. Taki spadający liść, a on jeszcze przesunięty był w tą stronę. No ale kuriozum no było. Tu zrobiły się aktualizacje OBS-a. Nie jestem w stanie, tak mi się tnie obraz, że to jest masakra. I było 5-1, jest 6-3. Już mało brakowało, żeby było 5-4, bo z jednej gry mnie po prostu wyrzuciły. A w kolejnej no przegrałem tam nieznacznie, no ale mi się obraz tnie, ja nie wiem, tu staram się coś zadziałać, bo jest źle. Po prostu jest źle.